Dobra, no.
Gotowa, dobra. Minuta ciszy.
Witajcie kochani na moim kanale Moncialex. Jest z nami mój dzisiejszy gość, czyli moja siostra, którą widzieliście chyba dwa odcinki temu. Dzisiaj nagrywam odcinek, słuchajcie, wymiana kosmetyczek. Ja daję Ani moją, ona mi daje swoją i robimy makijaż kosmetykami, którymi się malujemy na co dzień, bo to taki, wiecie, będzie taki dzienny makijaż, powiedzmy. Ja mogę...
Aha, właśnie, bo nie uprzedziłaś wcześniej, taki wieczorowy, dzienny. Czyli w sensie taki, jak wychodzę do Biedronki.
Wybieramy sobie. No, może być.
<laughs> Dobra, no.
I generalnie, no co? No ja już ci daję swoją, masz.
Idź, uciekaj.
Ty, dobra, zostaw go. Masz moją, daj mi swoją.
Aha, dobra, wymiana. Dobra.
<laughs> I teraz tak.
Boże, jakie wielkie. Dobra.
I chciałam jeszcze zaznaczyć, że ja, mówię za siebie oczywiście, jestem totalną amatorką, jeśli chodzi o makijaż. Nie mam żadnych kursów, ja nic kompletnie. Obejrzałam tylko kilka tutoriali Magdy Pieczonki i to wszystko.
To czyli jeżeli Monika jest amatorką, to ja jestem jeszcze mniej niż amator. Czyli ja już nie wiem, jak to nazwać, jestem mniej niż amator. Nic po prostu z makijażem, także no. Aha, czyli...
Ja otwieram, bo jestem bardzo ciekawa, co Ania ma w Ej, wiesz co? Ja?
<laughs> Masz to samo? Ej, dobra, przepraszam, bo znowu jakieś dzikie dźwięki ode mnie wychodzą, ale to co ja mam pokazać wszystkim, co masz, czy...
W ogóle najpierw chciałam pokazać podkład z Revolution Pro.
Nie, to już podczas malowania. To by było drogie.
Jeszcze powiedzieć, że masz ten sam kolor. Weź, bo ja mam to samo. Wiecie co?
Czekaj, bo ty masz jakieś takie wielkie strasznie tam, poczekaj.
Bo chciałam wam tylko powiedzieć, że... Nie, bo robi się jakiś taki dziwny chaos tutaj. <laughs> Ja wiedziałam, że to będzie tak... Jak ja mam?
Ty, nie gadaj, że masz to samo.
Ja też mam...
I nie gadaj, że jeszcze ten kolor masz to samo. Masz tą samą twarz, co ja, ty. <laughs> Ja pierdzielę.
Chciałam wam w ogóle powiedzieć, że my z Anią mamy strasznie podobny gust.
Dobra. O Boże.
Potrafimy nieraz spotkać się, słuchajcie, obydwie, czy ja przyjeżdżam do Ani, czy Ania do mnie i być ubrane w to samo, słuchajcie, tak samo kolorystycznie nieraz, albo w to samo ubranie.
Ej, ja chyba nie mam takich drogich rzeczy jak ty.
I właśnie, przestań, i właśnie w tym momencie mamy te same podkłady, nawet ten sam numer, także ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
Boże, ej, to jest za dużo, ja nie umiem. <laughs> Co to jest w ogóle?
Ja może się najpierw przygotuję.
Dobra. Właśnie, trzeba związać włosy. Czy coś, dobra.
Dobrze, kochani, tak, właśnie już zaczniemy.
No, nie ma co.
Pozwólcie, że <laughs> miałam powiedzieć, siorbnę sobie trochę herbaty.
Boże, co to jest w ogóle?
Napij się, kochani, herbatki.
Boże, ja nawet nie wiem, co to jest, no dobra. Jeszcze bez okularów teraz ślepa jestem jak człowieku. <laughs> Jak nie topesz. Musimy się streszczać.
Kochani, zaczynamy.
Dobra.
Rozumiem, że to jest, Aniu, twój primer pod podkład.
Baza, tak.
Przepraszam.
A ty masz bazę? Jak to się nazywa to u ciebie?
Tak. Masz tam malutką bazę na pory i w ogóle, bo ja ogólnie, wiecie co, mam problem z rozszerzonymi porami.
Dobra. Boże, ona ma pomadę do brwi, ja nie umiem się tym malować w ogóle. Ja mam kredki tylko i takie na szybko dla początkujących.
Kochani, ja już kochani, konkret ja już zaczynam.
Dobra, ja muszę tutaj sobie przekalkulować, co ona tu w ogóle ma. Ej, było tu za dużo, miało być tylko trochę.
Ania się zgubiła w gąszczu mojej kosmetyczki, proszę państwa.
Ty masz tu bazę?
Ej, ale to jest pod primer.
Poczekaj. Primer to jest to baza?
Tak, ale to jest tylko, wiesz, na pory, tak tu na nosek, na strefę T.
Aha. A to gdzie jest na twarz? <laughs> Nie ma tu na twarz. <laughs> To ja mam tylko na pory sobie dać?
Tak, a ja nie mam primera pod ten.
Aha, dobra.
No to, ale to jest bardzo fajny, w ogóle słuchajcie, bardzo fajny podkład.
The Professional Pore Primer Benefit.
A to na całą twarz mi to nakładasz, czy jak?
Tak. Bo ja nie umiem inaczej. Znaczy, no wiem, że coś tam jeszcze później się niby daje co? Na oczy? Jak przed malowaniem oczu dodaje się dodatkowo na oczy, żeby się lepiej trzymało, nie?
Ja nie wiem.
Ale dzisiaj właśnie oglądałam jeden odcinek jakiś tam czegoś, że nie można, właśnie, nie można, nie, Holanda nie można.
A to taki, no... Nie wiem, czy ja za dużo tego nie nakładam.
<laughs> Że nie można za dużo dawać tych produktów pod jakby ten podkład, bo później to wszystko się zroluje.
Boże.
Takie nowe słownictwo ja tutaj znam, <laughs> także, że to później to wszystko spłynie.
Ja się tak maluję rękoma. Delikatnie.
Ej, to taki glucik mały, ty.
<gasps> Jezu, jak to pięknie pachnie.
Twoje nie wydaje zapachu.
Wow. To jest tylko na strefę T nakładasz tam na pory, żeby ci ten, nie?
Dobra, strefa T.
Żebyś miała taką gładziutką skórę, żebyś miała taką. W ogóle ten, jak to jest w ogóle?
A to się smarowuje czy wklepuje?
Na te pory z Benefitu. Powiem wam szczerze, że ja nigdy ogólnie nie używałam nic na jakieś pory, na jakieś...
O Boże, ale jak... No.
Ogólnie podkład. Ja nigdy nic nie używałam tak naprawdę. Bo ja...
Ej, to jest takie suche, to takie jakby... To w ogóle nie czuć, że to dotykasz i...
Nie, bo to się taka tafla robi. Nie czujesz?
Aha, sorry.
Ja wam powiem szczerze, maluję się tylko i wyłącznie na jakieś wielkie, słuchajcie, sprawy, czyli jakieś, wiecie, wesela, okazjonalnie po prostu.
Odwiedziny łani.
Ja nie maluję się tak na co dzień, żeby podkład, wiecie, tony pudru i tak dalej, bo mi jest po prostu najzwyczajniej w świecie szkoda po prostu cery, nie?
O Boże, ale to jest takie śliskie, ale co? Dobra, bo zapomniałam jedno słowo. Jak macie jakiś płyn, tylko że to nie jest płyn, że wiecie, że to jest jakby czujesz mokre, ale jak wsmarowywujesz, to tak jakby się suche robi.
Nakładasz?
Takie, nie wiem jak to wytłumaczyć.
Tak, nie wiem właśnie, też nie wiem.
Dobra, nieważne.
A w ogóle chciałam powiedzieć, że nie wiem, z jakiej to jest firmy. Z FM chyba.
Z Federico Mahora, no.
Ej, to ma taki przepiękny zapach.
No. No, ładnie pachnie.
To jest przepiękne, ej. Boże, jak to pachnie.
No.
Dobra, czyli to mam zrobioną, twarz przygotowaną, słuchajcie. Lecimy z podkładem.
No.
Nie wiem, co to jest, ale to możecie... To jest primer, którego przed chwilą użyłam. Przepięknie pachnie. Możecie to kupić oczywiście, słuchajcie, u Ani, z Federico Mahory. Polecam, jakby co. Lecimy, słuchajcie, teraz z podkładem.
Dobra.
Ja... Wiecie co, ja nie wiem, ja nie jestem jakoś mega uprzedzona do podkładów, ale ja... Nie wiem, ja nie wiem jak ty, ale ja mam coś takiego, że ja nie lubię mieć, wiecie co? Oprócz kremu na dzień, nie lubię mieć niczego innego na skórze. Czuję się taka, wiecie co, taka jakoś taka niekomfortowo.
Bardzo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać to moje skoncentrowanie później na kamerze w ogóle. A ja nie wiem, jak to się robi, ale ja sobie zawsze tak na rękę trochę daję, że nie daję bezpośrednio na twarz, tylko sobie daję na rękę i później
Tak. Dokładnie. Później sobie pukasz.
<laughs> zmoczoną gąbeczką sobie nakładam.
Tak, bo wiem, to akurat wiem, to chyba to nie jestem aż takim amatorem, bo wiem, że trzeba zmoczyć gąbeczkę przed nałożeniem, żeby za dużo produktu nie wciągała do środka, tak? Do siebie.
Tak, dokładnie.
Patrz, to kolejne.
I żebyś sobie to dobrze wklepała w twarz.
Kurde, aż chyba za bardzo sobie zmoczyłam tą gąbkę. O Jezu, ale sobie trzasnęłam teraz.
A few moments later.
No, ale powiem ci, ale <laughs> 3 dni później, no może ten fragment się przyspieszy jakoś, żeby to, co wklepują, bo człowieku, do jutra będziemy wklepywać, a ja chyba mówię w każdym bądź razie, a ty powiedziałeś, że to w ogóle jest niepoprawnie, że powinno być bądź w razie każdym.
<laughs> 3 dni później.
<laughs>
Ogólnie, bo ja oglądam, mam polubioną na Facebooku Paulinę, mówiąc inaczej. I tam jakaś dziewczyna w komentarzu zapytała Paulinę, czy jak się mówi w każdym bądź razie. I ona odpowiedziała, że nie mówi się w każdym bądź razie, tylko w każdym razie lub bądź co bądź.
Bądź co bądź?
Tak, czyli taka ogólnie ciekawostka, że nie mówi się w każdym bądź razie, bo to nie jest poprawna forma.
Ej, powiem wam szczerze, że właśnie mamy taki sam podkład z tego Revolution Pro, tak? Ale kozacki jest, on nie robi takiego efektu maski ani nic, nie?
W ogóle nie jest...
Znaczy zawsze tu się zajeżdża tutaj za ten kant, nie? Ale...
Ja nie chcę mówić jak jakaś profesjonalistka, bo się nie znam, ale on nie jest jakoś tak mega bardzo kryjący. Tylko jest taki naturalny kolor, nie? Że na przykład nie zakrywa ci piegów albo czegoś, wiesz o co chodzi?
Taki no... I teraz wszyscy będą wiedzieć, że mam piegi. <laughs> Nie wiem, teraz w ogóle jest jakaś... Ja na przykład nienawidziłam tego, ja mam takie naturalnie...
Ty nienawidzisz piegów, a dziewczyny sobie malują.
Ja...
Wiesz o co chodzi?
A dziewczyny sobie malują albo dają teraz ten filtr z piegami, ale zawsze jak byłam młodsza i nie wiem czemu, wiecie, może kiedyś to było tak, że właśnie ludzie się bardziej wyśmiewali, jak piegusie, chociaż ja nie miałam jakoś tak bardzo, żeby aż się tego trzeba było wstydzić czy coś, no kurde, troszeczkę, ale na przykład mam coś takiego, że w lato na słońcu to mi tak wysypuje twarz piegami, że normalnie i tak.
No to jest normalne, nie? Jak to się mówi? Zimą pod pierzyną piegi ci zginą.
<laughs> Co? Nie, ale ty zawsze mówiłaś, o Ania, ty jakoś tak więcej piegów masz. <laughs> Nie dość, że człowiek kompleks jakiś ma, to tam jeszcze musiała ci dowalić.
Ej, ale to był twój kompleks?
Taki trochę, taki kompleks, no. Taki trochę był, chociaż teraz nie.
Ale Aniu,
Nie, nie, teraz już nie.
nie, ja uważam, że nie był twój kompleks, bo nie zwracałaś na to tak bardzo uwagi.
No bo trzymałam to w sobie.
Po latach, słuchajcie.
Dobra, <laughs> dowiaduję się takich rzeczy. Ej, dobra, bo teraz przechodzę do korektora.
No teraz się dowiadujesz, że bardzo ci ładnie jest i bardzo ci pasują.
I ja... Jezu, dziękuję. Dobra.
Od razu ci mówię, że nakładaj tego, tak dozuj troszkę, bo to jest mega kryjące.
Z L'Oreal Paris.
Od razu ci mówię, od razu.
Z L'Oreala ma to. Ej, ty masz tu takie firmy, człowieku, że mi aż oko blednie, człowieku. Dobra, wiem, że to się daje pod oko. Ja mam trochę... Uju.
Szczerze, jeśli mam być szczera, to ja kupuję produkty, które oglądam tak naprawdę u Magdy Pieczonki, czy na przykład też oglądam zmalowaną, jeśli chodzi o takie, wiecie, mega beauty contenty na YouTubie czy coś.
Nie wiem. Wiem, że tu się coś mazie.
I tak naprawdę to one mi doradzają i tu, Aniu, troszeczkę taki trójkącik się robi pod okiem.
Takiego się Indiańca trochę robi, nie? Tu?
Mogę ci pomóc?
No.
Wybaczcie. Tak, że tu
Boże, ile tego!
i tu. No właśnie za dużo trochę nałożyłaś.
O Jezus.
Tak, że wzdłuż nosa się kładzie, tu bruzdy, bo ogólnie
Dobra. <laughs> Dobra, dobra.
korektor ci uwypukla, czyli to, co masz jakieś załamania na twarzy czy coś, to on ci po prostu uwypukla, że tego nie widać, nie?
Dobra. Dobrze.
Tak tłumaczyła Magda Pieczonko. Dobra, ja już sobie poklepałam.
Dobra.
Też nakładam, słuchajcie.
Powder. A, powder. A, dobra.
Boże, myślałam, że masz jakąś listę, co masz po kolei nakładać.
Nie, ja tak sobie tutaj na razie jeszcze analizuję, analizuję.
Teraz ty masz z Revolution, tak?
Aha, to jest chyba rozświetlacz.
Dobra.
A nie widzę tego. Ej, bo ja chyba to już muszę wklepywać, bo zaraz mi tak zostanie.
Ja sobie... No. Dobra, ja słuchajcie, tu widzę, że Ania ma ze Slika trochę tutaj róży, pudru i tak dalej, okej.
Bardzo fajne. O Jezu, Jezu, jaka plama! Poczekajcie, spokojnie.
Kolejny, Ania ma tu produkt z Revolution. Ja sobie tylko delikatnie to nakładam.
Ale szczerze...
O Jezu, to jest ciemniejszy niż podkład.
Tak, to na pewno wziąłeś dobre? Ej, właśnie ja tak zastanawiałam się, malowałam i zastanawiałam się, jak dziewczyny się malują, to czemu ten korektor jest taki <laughs> jaśniejszy, a ja mam jakiś taki ciemny. Dobra, teraz przyznaj się, bo byłaś sama ze mną w sklepie i mi dobierałaś do cery, także to jest twoja wina.
Ale Aniu, bo to kupowałaś w wakacje.
Że byłam ciemniejsza.
Wiecie co? Dobra, jest wymiana kosmetyczek, więc...
O Boże. Ej, mogę ten korektor na oko sobie dać, bo tak mi się trochę...
Ja sobie poradzę. <laughs> Ale dobrze jest. Ale...
Teraz mogę to rozklepać na oko?
Może widać, że oglądasz mało tutoriali, Aniu. Tak, normalnie.
Oglądałam kiedyś więcej, ale teraz nie mam czasu.
Dobrze, to nic się nie dzieje, że masz białe oko.
<laughs> Teraz to wygląda naprawdę jak jakiś... Poczekaj, dobra, w oko sobie wklepę.
A spójrz na mnie. No i dobrze, Aniu. Bo...
Ej, ona zawsze tak mówi, jak jest coś okropnie, to ona tak jak mi się chciała iść na fryzjerkę i uczyła się na mnie obcinać włosów, a ja naiwna, bo młodsza, to człowieku tak mi czasami, ej nie, raz mi tak wyszło, że nawet fajnie, że każdy tak, ej ty w ogóle naprawdę zarąbiście jesteś obcięta, a raz to wycięła mi takie schody, bo mówię, ty weź mi wycieniu, to mi takie schody wycięła i jak podczas obcinania mówi, ja mówię, no i co, jak to wygląda, jak to wygląda, a ona i to mówi, nie Aniu, jest dobrze, jest stabilnie.
Ania, bo ja płaczę.
A później ja się wstydziłam do szkoły iść. A wiecie jak to w gimnazjum, że człowieku... O Jezus.
Ja nie uda mi się tej makijaż. Aniu.
<laughs> No taka prawda. Dobra, tu trochę mi jakieś białe oko wyszło.
Ale zobacz, jak ty mnie wspierałaś w moich pasjach, ej.
Tak. Ale widzicie, ej, to jest prawdziwa siostra, człowieku. To nic, że ci tam pół głowy wycięła.
To jest prawdziwe poświęcenie. Ej, no weź, bo ja płaczę ze śmiechu. Nie, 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 bo...
Przepraszam.
Ej, może być tak, ej, to jest mój film, moje zasady.
<laughs>
Mogę nie trochę mojego korektora pożyczyć od ciebie? Bo jednak, wiecie co, ja mam...
Dobra. Pozwolę ci.
Ten, no nie, no zobacz.
Co?
Jestem pomarańczowa pod oczami, a tu mam podkład. Ale żeś mi wrobiła.
Dobrze, dobrze, masz. Ej, a jaki to jest kolor? To może też taki kupię. Dobra, później.
To jest w ogóle bardzo mega wydajne, bo ja ci powiem, że mało tego używasz.
Teraz to oko jakoś bielsze mam. O Jezu, tutaj jeszcze muszę ten...
Ogólnie powiem wam, że wracając do tego fryzjerstwa mojego, ogólnie to nadal jest moja pasja. Ale naprawdę, no tak było, Ania ma rację, tak było, że ja zawsze zaczynało się od końcówek, nie?
O Boże. Czy ja powinnam mieć takie półblade twarzy?
Dobrze jest, Aniu.
Naprawdę? To tak, i to tak wygląda?
Ale poczekaj, ale no troszeczkę za dużo tego użyłaś.
O Jezus, <laughs> ta strona jest...
Ale nie, spokojnie, bo później i tak będziesz konturowała twarz.
Dobra, spokojnie. Dobrze.
Musisz zacząć po prostu, Aniu, nie wiem.
Boże.
Ja naprawdę ci polecam. <laughs> Daj, no daj, pomogę ci.
Jezus.
Tu, daj, spójrz na mnie.
Mhm. O Jezus.
Poczekaj. To się po prostu trzeba, patrz.
Może za dużo gadam, a za mało wklepuję. O Jezu, jak mnie w oko dziabła.
Weź no, poczekaj. Przepraszam.
Dobra, no.
Delikatnie, patrz.
Ała. No.
Tu w załamania i jak malujesz je w załamaniach, nie? To musisz sobie doklepać.
No. Czego trzeba było od razu uprzedzić?
Spokojnie. Albo weź sobie stroną gąbeczki, której nie masz umalowanej i sobie to rozklepuj na boki.
No.
A później, bo po korektorze tak naprawdę konturujesz twarz, więc tak naprawdę jak zaczniesz konturować twarz, to wiesz, dojdzie kontur i tak dalej, to ci wszystko zniknie. Zaczniesz malować oko cieniem, to wiesz.
Boże. Coś czuję, że ludzie będą mieli bekę ze mnie, nie? Dobra, każdy się kiedyś uczy. Ja wiem, że teraz jest w ogóle taka moda i zawsze jest na coś taka moda, że jest na przykład jakieś nabycie fit, na ćwiczenia. Teraz w ogóle na makijaż, w ogóle jest dużo makijażystek, wszystkiego. I że każdy wie, ale wiecie, no nie dla wszystkich jest na przykład to oczywiste, tak? Każdy może na przykład w wieku 18 lat, nie będę mówić dokładnie ile ma, że się...
Ale ja mam takie zdanie, że nie każdy w danej dziedzinie musi być alfą i omegą.
No właśnie. Ja mogę być w innej, jeszcze nie wiem jakiej. No, dokładnie.
Jesteś alfą i omegą w śpiewaniu.
Kiedy powiem sobie dość,
A ja wiem, że to już niedługo.
kiedy odejść chcę stąd. Nie, dobra, bo za dużo herbaty wypiłam z miodem, o właśnie. Nie, po prostu uczę się, tak jak ostatnio nawet mówiłam na moich storkach na Instagramie, że uczę się, tak? No dokładnie i tu masz rację, właśnie moja siostra kochana, ona zawsze mnie pocieszy, że nie we wszystkim trzeba być najlepszym, tak? Że możemy być w jakiejś dziedzinie troszeczkę gorsi, ale mamy przynajmniej jakby coś, w czym możemy być lepsi, czyli możemy się uczyć.
No wiesz, no gdybyśmy byli wszyscy tacy sami, to byłoby trochę nudno, więc...
Ty, dobra, teraz już jakoś mi się to wtopiło w twarz, już jest lepiej.
Pokaż. Tak na przyszłość, Aniu, jak sobie już to kupisz, to używaj tego troszeczkę mniej.
Ojej, no. No, pff, trochę bardziej mniej.
Bo to jest mega kryjące w ogóle. I teraz tak, jak masz już to oko, ja to sobie doklepę oczy tylko.
Dobra. Boże, co to jest w ogóle?
To możesz na to użyć i ci mogę ci doradzić rzeczywiście, Maka Studio Fix.
No, dobrze.
Dobrze. A to jest...
To będziesz miała taki naturalny od razu blur na twarzy, czyli po prostu taki...
Blur, Boże, ona takie dziwne słowa używa. Weź po polsku.
Wiecie co?
Blurring, tak? To się mówi?
Ja czuję, że i tak inaczej od razu wyglądam, nie?
A tutaj do tego pędzel, tak?
Nie, masz pod spodem masz gąbeczkę.
Muffin, odejdź.
Widzę, że ty nie masz żadnego pudru tutaj dla mnie. A nie, masz. O Jezu. Jeśli mogę ci doradzić od razu.
O Jezu, to...
No nie, ja tu nie będę tutaj ci mówić, co masz robić. Ty masz sama się malować.
Dobra, ma wyjść jak wyjść, bo później powiedzą, że na moich zdjęciach człowieku jakąś wizażystkę sobie, wiesz, zatrudniam, jak ja sama się maluję, tak? Ale mówiłam, że... Bo ostatnio w ogóle tak mi się bardzo mega miło zrobiło, że ostatnio taki mocniejszy makijaż w ogóle zrobiłam.
Przepięknie wyglądałaś.
No, dziękuję.
O Boże.
Ale no i to jak dostałam dużo wiadomości, no dużo to znaczy dwie. <laughs> Że w ogóle jaki ładny, że w ogóle mega make-up, że bardzo ładny.
Jak odpaliłam to zdjęcie, przepraszam, że ci przerwam, na Facebooku, to powiem wam szczerze, że ja miałam takie, patrzę tak, o wow, o Boże, to Ania!
I... Ona zawsze tak mi wchodzi w słowo. Takie wydyfy, nie? Ale no, ale naprawdę, bo tak mi się jakoś udało, kurde, ale nie, w sensie takim, wiecie, no bo
No, takie miałam naprawdę, ej. Nie mówi się udało, no po prostu ładnie się umalowałam i tyle.
no tak, no czasami się zdarzy tak ładnie się malować, ale bo wiecie, postępy, robię postępy. No nie mam czasu tak, wiecie, żeby na co dzień się malować, a poza tym słyszałam, że najlepszym make-upem jest brak make-upu, tak? Żeby wyglądać naturalnie. W sensie wiadomo, że można...
I ja właśnie na co dzień na to stawiam.
Ale właśnie od czasu do czasu, bo wiecie, jak na co dzień się tak mega mocno malujemy, to później jak się nie umalujesz, to takie, o Boże, ty, Halina, <laughs> kto to jest? A tak to można fajnie tak raz na kiedyś wyjątkowo fajnie wyglądać, tak? Właśnie dlatego dużo ludzi mi pisało, dużo, no więcej niż dwie tam wiadomości były, już nie będę tutaj, wiecie, zamniejszać, zmniejszać, pomniejszać. No, w każdym bądź razie... Jezus, czemu ja to zawsze to samo? Dobra. W każdym razie, bo ci ludzie pomyślą, że to jest jakaś walnięta dziewucha.
Dobrze jest, ja już zaczynam kontur.
A masz jakiś tu bronzer? To jest to? A, bronzer, dobra. Ja też już podchodzę do kontura.
Ja zaczynam, kochani, kontur.
Podchodzę do kontura normalnie. Dobra.
Ja i ogólnie...
Jaki polecacie pędzle? Bo ja mam pędzel z Lidla. <laughs> Za 5,99. Ej, no sorry. Może i ktoś ma jakieś tam hakupo.
Hakuro.
Hakupo.
Hakuro.
Może ej, naprawdę. Dla amatora, nie? To trzeba od czegoś zacząć, prawda? Mam tu jakieś takie lepsze spektrum. Znacie taką firmę?
Ogólnie dobra marka pędzli też jest, wiesz co? Możesz kupić ją w Superdrugu.
Real Techniques też jest dobra. Ja właśnie też tu mam chyba kilka pędzli z tego. No gdzieś tutaj są. Też są bardzo dobre, bo ja na przykład dla mnie dobre pędzle to są takie, które nie wypada włosia.
Ale...
Albo to włosie, bo może być syntetyczna, albo...
Tak, naturalne, ale właśnie mi nie, ani jeden włosek jeszcze nie wypadł. Ej, to naprawdę muszą być dobre.
No to masz bardzo dobre pędzle.
No, zarąbiste. Ej, naprawdę.
Ej, bardzo fajny bronzer.
Ja bardzo lubię Lidla. Tak wiecie, znaczy nie, że kupuję tam jakieś kosmetyki, ale...
A ja uważam, ja też uważam, że jeśli tobie pasują takie pędzle, nawet jeśli one kosztowały 5,99, jeśli bardzo dobrze,
Nie no, trochę droższe były, już teraz nie pamiętam, może tam około 9 złotych. Tfu, funtów.
jeżeli uważasz, że pasują ci, no to czemu masz ich nie używać?
O kurde, teraz trochę przejechałam. Dobra, wiem jak się robi kontur.
Ja was przepraszam, że tak patrzę trochę w podgląd, ale patrzę, czy się nagrywa, bo...
Jak macie jakieś porady, rady, to dawajcie znać, nie? W komentarzach czy coś. Że ej, słuchaj, tam źle sobie pojechałaś po czole, albo nie wiem, nie powinnaś tam tego blendować.
Właśnie, jaka ma...
Wiecie, to też znam takie słowo w malowaniu. <laughs>
Ej, nie mów tak teraz, że ty jesteś taką amatorką, ale ten, bo teraz wyjdzie na to, że zaprosiłam cię do filmu, w którym ja się umiem malować, a ty się nie umiesz, ej.
Znaczy, no wiesz, na pewno twoja wiedza jest trochę lepsza od mojej. Nawet bo trochę bardzo, no, w sensie...
A ja bym właśnie, a ja bym powiedziała, że jest na takim samym poziomie. Bo to, że ja trochę więcej może oglądam takich tutoriali, ale ja nie maluję się na co dzień.
Nie wiem.
W sensie takim, że ja po prostu to oglądam, ale ja nie maluję się na co dzień. Mam taką znajomą, Maja, bardzo cię pozdrawiam, która... Jakie ona robi makijaże? Nie wiem, czy ty widziałaś jej...
Maja, wiem, no, kozackie.
Ja cię kręcę.
Boże, no, ona, jak widziałam jej zdjęcia, w ogóle szacuneczek, nie, naprawdę.
To kiedyś się jej pytałam. Razem kiedyś byłyśmy ogólnie na, słuchajcie, na treningu, na wielkim treningu z Ewą Chodakowską razem. I ogólnie właśnie przez drogę miałyśmy dużo czasu, żeby pogadać sobie, bo z naszej miejscowości Hereford do Londynu jest prawie 3 godziny drogi ponad. I gadałyśmy sobie, słuchajcie, właśnie na temat też makijażu. To ona mówi do mnie, że ona czasami spędzała po kilka godzin dziennie na makijażach, żeby się uczyć. Więc wiecie, to też nie jest takie, o, obejrzysz sobie, okej, to ja już umiem.
To wszystko są highlightery?
No nie.
Dobra, 4 highlightery, ale żeś mi teraz ty... Ale to są takie w bardzo podobnej kolorystyce i ja teraz nie wiem. Miałam inną wizję pod tą moją bluzę, no ale dobra. Sorry. <laughs> Może to taki... Ej, w ogóle mój Marcin zawsze się ze mnie śmieje, że czemu ty robisz jakiegoś takiego pawiana, jak się malujesz? W sensie takie, wiecie, takie jak <coughs> oko się naciąga, takie...
Takie o?
Jakieś takie miny, no. Ej, ale to jest taki chyba taki odruch, no nie? Bezwarunkowy, że w sensie, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale w sensie, wiecie o co chodzi, nie?
Wiemy, wszyscy oni wiedzą.
Żeby naciągać jakieś tam oko. Ej nie, bo teraz sobie naprawdę mogą ludzie pomyśleć, Boże, ta dziewczyna jest tak nieogarnięta, Boże, jak ona w ogóle z tą dwójką dzieci sobie daje radę.
Aniu!
Ale po prostu...
Nagrywam odcinek i ty nie myśl... Ej!
Ja zapomniałam pomalować brwi. Fajna jestem.
Ja zawsze robię tak, ja w ogóle wam powiem, jak ja w ogóle robię. Ja robię tak.
Ja w sumie robię twarz.
Uwaga, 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 ja robię tak.
Bo w sumie nie wiem, jestem na konturowaniu.
Najpierw daję bazę, później daję podkład, konturuję całą twarz, w sensie, wiadomo, bronzer, highlighter i ja dopiero później zaczynam brwi, oko, oczy i usta. W takiej kolejności to robię zawsze. A czy to jest ważne?
Jak jest?
Boże, ale żeś se napitoliła, ty.
Dobrze.
No, tak na... No, poszalała żeś.
No, o Jezu. Ale damy radę, spokojnie. Ja sobie tutaj o troszkę wklepę.
Ja nie wiem, ja w ogóle wam powiem, ja nigdy nie daję różu. Ja nie wiem czemu, ale jakoś mi nie podchodzi, w sensie. Jakoś tak czuję, że no nie pasuje mi zbytnio. Dlatego ja zawsze tylko daję bronzer i tylko highlighter.
Tak?
No, ja nie daję nigdy różu.
Czyli ty jesteś ten.
Nie różowa.
Nie, to się mówi, ty jesteś team bronzer? Tylko? A są dziewczyny, które nakładają, słuchajcie, tylko róż na przykład. Nie nakładają w ogóle, nie konturują twarzy, tylko nakładają róż na policzki. Dobra. Przechodzimy do brwi. Zaraz wam tu pokażę, co ma tutaj Ania.
Dobra.
O Boże.
Dobra, Boże.
Loreal jakiś brow artist. Okej.
Tak, powiem ci, że to jest zarąbista kredka.
Nie jestem artystką, ale okej.
Ta druga, bo dałam ci chyba tam dwie. To jest o wiele gorsza, taka słabsza. Tak, to jest moc, polecam.
Dobra, to czyli to.
Polecam naprawdę z czystym sercem. Daję ręce i nogi.
To jest Loreal Brow Artist Expert, jeżeli ktoś chce.
Dam sobie jeszcze tego highlightera, co sobie to żałować.
Ja muszę sobie tutaj lekko podkreślić.
Wiem, że tutaj jeszcze na brew się tutaj, o, na skronie w sensie trochę tego highlightera zawsze daję. Już sobie tu polecę, a co sobie będę żałować, nie? Moniki kosmetyki to sobie mogę polecić na grubo. <laughs>
Leć jak chcesz, Aniu.
Dobra. Moi drodzy, muszę przejść do rzeczy. Boże, a ty nie dałaś mi tu żadnej kredki do brewki?
Masz pomadę.
Kurde, ja nie umiem się pomadą malować, ale żeś mi dała teraz, ty.
Nie mam kredek, Aniu, właśnie.
Jakie kolo, ty. Ty, ale żeś mi dała, ty.
Ja uważam ogólnie, że na samym początku, jak uczyłam się malowania brwi, to tak zawsze mówiłam, że kredka, bo jest bardziej precyzyjna, więc sobie tam, wiecie, czy wyrysuję sobie kawałek włoska, czy tam gdzie mam jakieś prześwity, to sobie dorysuję kredką.
No.
Ale teraz uważam, o Jezus, jak sobie wyjechałam. Ale teraz uważam, słuchajcie, że